I otrzymam widzowie z tej strony Kebus, a w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o nowym cache'u, bo są już leaki, w sumie już były 3 dni temu, ale jeszcze nie poruszyłem tego tematu, więc dzisiaj sobie o tym pogadamy. Zaproszę Was oczywiście na stronę Skins Monkey, gdzie swoje skiny wymienicie, bo tutaj z moim kodem, czyli z kodem Kebus, darmowe $5 przy tradzie powyżej $100 oraz bonus do depozytu 35% do doładowania, także serdecznie zachęcam Was do wbijania na stronkę, masa skinów do wymiany oraz na Duobota, gdzie wylewelujecie swoje konto Steam. Także też tutaj polecam zerknąć, bo być może przyda Wam się kiedyś do właśnie wylewelowania swojego konta. Wszystko macie rozpisane, strona jest bardzo jasna, także przejrzysta, nie będzie z tym problemu. Link oczywiście w opisie, a my przechodzimy już sobie do tych leaków cache'a. Ja jestem w ogóle ciekawy, jakby za co cache wejdzie w puli map turniejowych. No nie wiem co mogą wywalić, ale generalnie cache wygląda naprawdę fajnie. I wiem, że jeżeli wejdzie, to będę grał na cache'u, bo to była jedna z moich ulubionych map. Zresztą myślę, że widzowie o tym wiedzą. No i na razie mamy tyle, tu jeszcze mamy jakieś rzeczy. No wygląda to przemocarnie. Wygląda to przemocarnie, jeżeli będzie to wyglądało właśnie tak i tak, no to wygląda to naprawdę, no banger, banger generalnie, także wygląda to pięknie. No mapa jak mapa, tak, ale zrobiona naprawdę w bardzo dobry sposób i tak nieprzesadzona, mimo że jest tutaj dużo nowych rzeczy, w sensie takich detali bardziej bym powiedział, tu jakieś światło wpada, tu coś, to mimo wszystko wygląda to po prostu najzwyczajniej w świecie dobrze i nie jest to przesadzone w żaden sposób, także mi się osobiście bardzo podoba i nie mogę się doczekać, aż ta mapa wyjdzie już na światło dzienne, aż będziemy mogli w nią zagrać, także zostało nam tylko czekać. No i to na tyle w sumie z takiego info, także to by było na tyle, trzymajcie się, yo!